Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś ponownie odwiedzimy sobie czynny kamieniołom. Znajdujemy się w Sudetach, blisko czeskiej granicy, w obniżeniu Ścinawki, a konkretnie na wzgórzach ścinawskich przy wsi Tłumaczów. Tutaj na wzgórzu Gardzień jest założony duży kamieniołom skał wulkanicznych typu melafirów. Geologicznie znajdujemy się w obrębie jednostki struktury geologicznej, która określana jest mianem Niecki Śródsudeckiej bądź Synklinorium Śródsudeckiego. To jest taka duża struktura, która wypełniona jest skałami osadowymi. Przeróżnego rodzaju skały grubo okruchowe, jak zlepieńce, konglomeraty. Poprzez piaskowce aż do skał drobnoziarnistych typu mułowce, iłowce, różnego rodzaju takie łupki osadowe. Lokalnie są wkładki skał węglanowych. Natomiast to wszystko miejscami jest przedzielone dosyć grubymi pokładami właśnie skał wulkanicznych typu melafirów, czyli takich skał bardziej obojętnych, zasadowych, poprzez skały bardziej kwaśne, czyli ryolity. Ta struktura wiekowo obejmuje znaczny przedział czasu, bowiem sedymentacja tutaj zaczęła się już w karbonie. Między innymi wtedy powstawały wydobywane tu niegdyś pokłady węgli kamiennych. Potem trwała przez cały perm, niewielki wycinek triasu. W Jurze mieliśmy przerwę sedymentacji, nie ma tu żadnych osadów. Natomiast znów w kredzie spore ilości piaskowców oraz margli także się tutaj osadzały i one stanowią główny tutaj masyw, trzon gór położonych za moimi plecami, czyli góry stołowe. Te skały najmłodsze, kredowe, zajmują środkową część tego synklinorium śródsudeckiego. Natomiast im dalej przesuwamy się ku brzegom tej jednostki, mamy skały coraz starsze, odpowiednio permskie i na końcu karbońskie, które tworzą wręcz takie obramowanie tej struktury. Na razie tyle tego ogólnego wstępu geologicznego. Za chwilę udamy się na samo wyrobisko, zobaczymy, jakie tam mamy skały, jak one wyglądają z bliska, jakie są struktury oraz może uda nam znaleźć się także jakąś ciekawą mineralizację. Także zapraszam już do kamieniołomu.
W tym kamieniołomie eksploatowane są melafiry. Oczywiście melafiry w takim luźnym stwierdzeniu, bardziej technologicznym, a petrograficznie te skały są określane jako trachy andezyty, czyli obojętne skały wulkaniczne. Jest to taka seria eruptywna z wczesnego permu, która właściwie zajmuje tutaj większość terenu gór kamiennych. Ona rozciąga się zarówno tu w stronę Kłodzka, po stronie czeskiej są te utwory i się ciągną aż w okolice Kamiennej Góry. Samo złoże na wzgórzu Gardzień i kamieniołom zostało udostępnione stosunkowo niedawno, bo w 2009 roku. Eksploatacja tutaj kruszyw głównie jest na potrzeby budowy dróg i linii kolejowych. No są to na pewno skały o bardzo dobrych parametrach. Przy kamieniołomie jest oczywiście też założony ogromny zakład przeróbczy, liczne taśmociągi, kruszarki, sortownie tego kruszywa wraz z bocznicą kolejową, więc to wszystko pracuje naprawdę na dużą skalę. A dodatkowo oprócz tego kamieniołomu na wzgórzu Gardzień została wznowiona eksploatacja na północ, po drugiej stronie wsi, na terenie dawnego kamieniołomu, który pracował najpierw w czasach niemieckich, a po wojnie też za PRL-u była prowadzona eksploatacja, potem zarzucona była i ponownie wrócono teraz i dalej te melafiry są tutaj eksploatowane. O tych skałach wulkanicznych sobie jeszcze potem opowiemy. Natomiast warto tu poruszyć temat skał osadowych, które tworzą jak gdyby otoczenie tego złoża skał wulkanicznych. Te skały osadowe, które występują właśnie tutaj w obrębie tego złoża, to przede wszystkim są łupki mułowcowe oraz drobnoziarniste piaskowce, czyli seria skał okruchowych. Zaliczane są one do ogniwa łupków walchiowych, które stanowią część większej formacji, formacji ze Słupca. Środowisko, w których te osady się tworzyły, to były centralne części takich śródgórskich zapadlisk w środowisku bardzo płytkich zbiorników, zwykle okresowo wysychających jezior. Co ciekawe, w wielu tutaj miejscach, gdzie te bloki tych skał osadowych są gdzieś złożone zarówno na hałdzie, jak i w obrębie samego kamieniołomu, gdzieś w osypiskach, możemy znaleźć wiele ciekawych struktur właśnie, które świadczą o takim środowisku. Jedne z bardziej takich rozpoznawalnych to są zmarszczki falowe i zmarszczki prądowe, inaczej zwane ripple markami. Bardzo charakterystyczne. Występują także struktury z wysychania, szczeliny, zwitki błotne, czyli to jest coś, co współcześnie na przykład obserwujemy w wysychających kałużach. Natomiast na przekrojach niektórych warstw widać charakterystyczną laminację bądź warstwowanie przekątne, zwłaszcza tych utworów, gdzie na powierzchni mamy właśnie struktury typu zmarszczki, co świadczy oczywiście albo o falowaniu bądź przepływie wody gdzieś w pobliżu tego zbiornika.
Bardzo ciekawym zagadnieniem jest tutaj też temat znalezisk odcisków tetrapodów w tych osadach permskich. Zarówno trafiano je w tym starym wyrobisku, jak i w nowym na wzgórzu Gardzień. W 2006 roku na kursie geologicznym w Sudetach miałem okazję być właśnie świadkiem wydobycia takiej płyty z odciskami, która została następnie przetransportowana do autokaru i zawieziona do Warszawy i przekazana do dalszych badań. Natomiast obecnie takie tropy można obserwować w dostępnych muzeach geologicznych, m.in. w Kletnie czy Szklarskiej Porębie, gdzie te płyty z odciskami są wystawione na ekspozycji. Wracamy już teraz do tych skał wulkanicznych, które właściwie zajmują większość tutaj tego kamieniołomu. Odsłonięty jest tutaj blisko 80-metrowy profil potoku lawowego. Co ciekawe, ten kontakt dolny ze skałami osadowymi jest wyjątkowo nierówny, poszarpany, są liczne szczeliny, drobne jakieś intruzje. Momentami też się uważa, że ta lawa wnikała po prostu w skały, tworząc jak gdyby lopolit, czyli taką intruzję wygiętą ku dołowi. Te skały, trachy andezyty, cechują się przede wszystkim teksturami afanitowymi. Często nie widać tam żadnych wyraźnych ziaren, jest jednolite ciasto skalne. Natomiast w takich częściach stropowych możemy zauważyć odmiany pęcherzykowate, migdałowcowe, czyli pory, gdzie są mineralizacja już wypełniająca te pustki, głównie kalcytowe bądź kwarcowe. Miejscami obserwujemy też ciekawe brekcje tektoniczno-wulkaniczne, czyli po prostu skały otoczenia osadowe zlepione tą lawą. One powstawały głównie właśnie gdzieś przy pęknięciach na kontakcie właśnie z tymi skałami otoczenia. W niektórych miejscach można też zauważyć struktury fluidalne, czyli tam, gdzie te migdały mają taki wydłużony kształt. To jest miejsce, w którym widać, jak ta lawa po prostu płynęła i pierwotnie bardziej okrągłe te pęcherze pokazowe ulegały nam rozciąganiu. W niektórych miejscach kamieniołomu możemy zauważyć takie dosyć charakterystyczne owalne bloki skał, nie kanciaste. Jest to przykład wietrzenia kulistego oraz eksfoliacji, gdzie w wyniku zmian temperatury zewnętrznej ulegają odspojeniu takie płaskie fragmenty skały, no i kanciasty pierwotnie blok ulega zaokrągleniu. No i najciekawsza rzecz, zwłaszcza dla kolekcjonerów, to jest mineralizacja w tych skałach. O starym kamieniołomie się wiele słyszało, był znany z szczotek ametystowych, czyli kwarcu o fioletowym zabarwieniu, natomiast od wielu, wielu lat nie słyszałem o żadnych trafieniach. Były podobno drobne szczotki kwarcowe znajdowane. Też słyszałem o jakichś pojedynczych trafieniach właśnie ametystu, jakieś pojedyncze agaty były, natomiast my tutaj w trakcie wizyty stwierdziliśmy głównie Kalcyt w postaci żył, czasami po prostu spękania wypełnione w jakichś brekcjach tym kalcytem. Niekiedy towarzyszył im baryt w postaci takich blaszkowych skupień.
Kalcytek dookoła jest kalcyta korzystamy.
Oczywiście występuje też miejscami kwarc w postaci żyłek, natomiast żadnych ciekawszych, większych skupień, zwłaszcza szczotek krystalicznych, nie udało nam się tym razem trafić. Całkiem ciekawym znaleziskiem były także septarie, oczywiście niezbyt duże i o niezbyt wyraźnym rysunku, natomiast w jednej z nich udało się trafić skupienia chalcedonu, co zwykle się nie zdarza, raczej one są wypełnione od środka węglanami. W tym kamieniołomie trafiono także bardzo ciekawe formy pierścienie Lieseganga, czyli takie koncentryczne formy, jak gdyby warstewki narastające w obrębie skał, zbudowane przede wszystkim ze związków żelaza. Jest to mineralizacja już wtórna, kiedy te skały były tutaj ileś już lat gdzieś odsłonięte na powierzchni wody, które migrowały, zawierające związki, wytrącały się w tych spękaniach. Zarówno te pierścienie potrafią być wykształcone na powierzchni jakichś spękań w obrębie trachybazaltów, jak i przenikać całe skały. Tutaj ktoś przeprowadził badania i okazało się, że zwłaszcza w takich jaśniejszych, lekkich skałach, gdzie są te pierścienie Lieseganga, jest bardzo dużo minerałów z grupy smektytów. To są minerały ilaste, typowe minerały z wietrzenia skał właśnie wulkanicznych. Więc być może to były jakieś serie, być może jakichś tufów, popiołów wulkanicznych, które uległy potem scementowaniu, a następnie zwietrzeniu i przesyceniu tymi związkami żelaza w postaci tych pierścieni Lieseganga. Miejscami się tego całkiem sporo trafiało. Tego typu formy znane są także z innych wystąpień skał wulkanicznych w Górach Kamiennych, w kamieniołomie w Świerkach, w okolicach Kamiennej Góry. Lubawki też były takie opisywane nawet w jakichś starych opracowaniach niemieckich. Określono to jako porfiry cebulowe, właśnie takie fragmenty skał z tymi wykształconymi pierścieniami. No i to by było na tyle z tego kamieniołomu. Żadnych takich szałowych okazów nie udało nam się pozyskać. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś tutaj wrócę, może dokładniej przejrzę jeszcze pewne partie tego złoża, może się uda coś ciekawszego znaleźć. Wiadomo, eksploatacja trwa, czasami coś się może pojawić zupełnie przypadkowo. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, lajkowania filmu, udostępniania. To mi zawsze pomaga w zasięgach. No i do zobaczenia w następnych filmach. Do zobaczenia. Cześć.